Marek Łazarz, jestem dyrektorem Muzeum Obozów Jenieckich w Żaganiu. Znajdujemy się w tej chwili na terenie naszej placówki. Jednostka samorządowa upamiętniająca historię obozów jenieckich, które funkcjonowały na terenie Żagania w latach II wojny światowej, ale także I wojny światowej, a nawet czasów napoleońskich.
Muzeum powstało w 1971 roku i zaczątek kolekcji tych zbiorów muzealnych to są przedmioty, które przede wszystkim zostały znalezione, wydobyte z ziemi tutaj podczas prac przygotowawczych, podczas kopania fundamentów, podczas porządkowania tego terenu, sprzątania. Natomiast z biegiem lat ta kolekcja się rozrastała poprzez przede wszystkim oczywiście kolejne znaleziska, kolejne poszukiwania, no ale też darowizny, artefakty przekazywane przez czy kolekcjonerów, czy przez rodziny jeńców, którzy tutaj przybywali do naszego muzeum. No i w ostatnich latach dzięki w zasadzie takim już zorganizowanym, zaplanowanym, typowym akcjom poszukiwawczym, badaniom archeologicznym prowadzonym na terenie obu obozów, mówię o Stalagu 8C i sąsiednim obozie dla lotników alianckich, czyli Stalagu Luft 3. Jeśli chodzi o znaleziska takie rzeczywiście, które tutaj można by nazwać takimi perełkami tej naszej kolekcji, no to zdecydowanie tutaj akcja poszukiwawcza w Koninie 2 lata temu, gdzie faktycznie nieśmiertelniki polskich żołnierzy, wrześniowców udało się odnaleźć. Przede wszystkim kilkanaście guzików, te pamiątki żywe, orzełek z czapki, który oczywiście teraz już się znajduje teraz na ekspozycji. No i tutaj przedmioty, które zostały odnalezione na terenie Stalagu Luft 3, no to chyba już takim najbardziej chyba spektakularnym znaleziskiem była złota obrączka ślubna jednego z lotników amerykańskich, którą znaleźliśmy na terenie sektora amerykańskiego w studzience ściekowej Łaźni. I dzięki inskrypcjom na tej obrączce udało się namierzyć właściciela tej obrączki. Oryginalny właściciel tej obrączki zmarł w 70. latach, natomiast namierzyliśmy jego syna, który mieszka w Stanach, w Teksasie i uzyskując zgodę od konserwatora zabytków, przekazaliśmy spadkobiercom tę obrączkę. Została wysłana do Stanów Zjednoczonych i oficjalnie w tej miejscowości, z której pochodził ten lotnik, została wręczona jego synowi, więc to było takie naprawdę spektakularne i znalezisko, no ale przede wszystkim to, co po tym znalezisku jakby się wydarzyło, Co pomogło nam też no, poniekąd w promocji tego naszego miejsca, więc to był rzeczywiście ogromny sukces.
Marzy mi się, tu były też kubki Luftwaffe niebieskie, wiesz?
Kilka lat temu rozpoczęliśmy współpracę z grupą eksploracyjną Nadodrze, ponieważ szukaliśmy fachowców, profesjonalistów, na których doświadczeniu, ale też umiejętnościach i sprzęcie moglibyśmy bazować, prowadząc właśnie takie akcje poszukiwawcze. No i naturalnym chyba wyborem była grupa Nadodrze, ponieważ no, raz, że jesteśmy prawie sąsiadami, jesteśmy, no, właściwie grupa jest tutaj z okolic Żagania, Zielonej Góry, więc to był oczywisty wybór. No a poza tym rzeczywiście osiągnięcia i zaplecze sprzętowe, którym dysponuje grupa, wpisuje się idealnie w nasze plany, więc już od kilku lat pierwsza akcja to była taka duża akcja poszukiwawcza na terenie Stalagu Luft 3. 2 lata temu duże poszukiwania na terenie Konina Żagańskiego, czyli obozu przejściowego dla Polaków. Te poszukiwania zakończyły się odsłonięciem pomnika na terenie dawnego obozu, więc no już kilka ładnych lat ta nasza współpraca trwa i mamy nadzieję, że będzie trwała, ponieważ w planie mamy kolejne projekty, kolejne akcje poszukiwawcze. Oby tak dalej.
W 2014 roku spotkaliśmy się taką grupą przyjaciół i chcieliśmy, dzięki oczywiście YouTube'owi, tam się skrzyknęliśmy, chcieliśmy stworzyć jakąś organizację, która skupiałaby poszukiwaczy w województwie lubuskim. Tak narodził się pomysł Stowarzyszenia Nadodrze, Lubuskiej Grupy Eksploracyjnej, która dzięki uprzejmości Muzeum Wojskowego w Drzonowie ma tam swoją siedzibę i tam udało nam się zarejestrować. Działamy już 5 lat. W tym czasie zrobiliśmy liczne projekty i badawcze, prowadziliśmy badania archeologiczne, poszukiwania, zajmowaliśmy się propagowaniem poszukiwań archeologii takiej dotyczącej detektoryzmu na terenie i województwa lubuskiego, zachodniopomorskiego, wielkopolskiego, dolnośląskiego, więc nasza organizacja wychodzi poza ramy tylko województwa lubuskiego. Na co dzień współpracujemy z wszystkimi praktycznie muzeami w województwie lubuskim, z archeologami, przy prowadzeniu poszukiwań, przy badaniach ratunkowych. To są nasze obszary zainteresowań. A dziś siedzimy i gościmy w Muzeum i Obozów Jenieckich w Żaganiu, gdzie co roku, przynajmniej kilka razy w roku spotykamy się, by wspólnie pomagać tutaj sprzątać teren, czyścić pozostałości po jeńcach alianckich w Żaganiu.
Znajdujemy się na terenie Konina Żagańskiego. W roku 1939 powstał tu obóz Dulag-Kunau. Od 1939 roku, od października byli przywożeni tu jeńcy z kampanii wrześniowej. Obóz funkcjonował do maja, czerwca 1940 roku, po czym część jeńców, którzy podpisali tak zwane lojalki, zostali wypuszczeni na wolność, pozostali jeńcy zostali przerzuceni do obozu w Żaganiu lub wywiezieni na prace przymusowe. Dzisiaj spotykamy się po to, żeby ustalić dokładny obszar, jaki zajmował obóz, no i szukamy wszelkich pamiątek po żołnierzach tutaj polskich, którzy tu przebywali na terenie tego obozu.
No, Bogdan pojechał.
Także honor uratowany, mamy guziki też takie.
Oho, oho.
A ten.
Z metką, kurde, nie?
Ja orzełki to ja jednego tylko całego.
Ja tutaj kawałki orzełków znajdowałem.
Kawałki tak.
Kawałki guzików, dużo tych mosiężnych, tylko mosiężnych nakopałem tutaj. Z datą jeszcze było. I puszki od maski żeśmy trafili kiedyś, ale to były te puszki takie destrukcyjne. A grzybów nie ma w ogóle.
Jak nie ma.
Kozaka i dwa podgrzyby.
O.
A ja dwa siwe.
I te kozie brody, jak to mówią?
Tak.
To ze dwa chyba.
O. No ja chodziłem i nic.
Ja nie wiem tam.
Pasta.
Na dobrze!